Cześć, witam w rozstrzygnięciu konkursu Up and Up. Troszeczkę spóźniony. Było wiele, wiele, ponad dwadzieścia parę e-maili. Dziękuję Wam za wzięcie udziału w tym konkursie. Przepraszam, że taki poślizg troszeczkę miało być w niedzielę. I tak, już rozlosuję. Pamiętajcie, że było do wygrania koszulka i podkładka y, twórców gry oraz ja powiedziałem, że jak będzie dużo zgłoszeń, to dolosuję jeszcze kartę Google. I tak to się dzieje. Spośród tych maili y, wziąłem sobie, losowałem, y, puściłem te maile, tam było dokładnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i generator liczb sobie wziąłem i losowałem. I więc tak, pierwszą nagrodę losowałem koszulkę i podkładkę pod myszkę. Mam nadzieję, że będzie zadowolony z tego. Wygrał Gerwiony. Gerwiony. Taki nick podesłał nam, tutaj macie screena telefonu z podpisem, dziewięćdziesiąty szósty level, tam zaliczony na jedną gwiazdkę. Więc gratuluję przejścia gry. Mam nadzieję, że gra Ci się podobała i podkładka i koszulka Ci się spodobają. Jeżeli byś chciał jakiś autograf twórców albo coś, to napisz do mnie maila. Ja do Ciebie też napiszę, że wygrałeś i może autorzy jeszcze coś się podpiszą, albo jeżeli byś chciał. Dobra. I drugą nagrodę, którą losowałem, była właśnie ta karta Google. No, każdemu bym chciał da-, wam dać, kto wysłał właśnie na konkurs zdjęcia, ale jest tylko jedna i wygrywa ją Voxit, więc gratuluję, dziewięćdziesiąty szósty poziom zaliczony i będziesz szczęśliwym posiadaczem karty Google. Więc gratuluję Wam. Niebawem kolejny materiał z kolejną grą na moim kanale i to będzie troszeczkę bardzo ważny dla mnie materiał. Po tym materiale może się zdarzyć, że będę miał więcej troszeczkę dla Was nagród, więc śledźcie mój kanał i do zobaczenia niebawem.